Majątek Krzysztofa Klickiego, właściciela jednej z największych polskich firm dystrybuujących prasę, jest szacowany na miliard i trzysta milionów złotych. W rankingu najbogatszych Polaków tygodnika Wprost kielecki biznesmen zajmuje osiemnaste miejsce. Jak zdobył taką fortunę? W latach siedemdziesiątych kilkunastoletni Krzysztof Klicki trenował piłkę nożną w Błękitnych Kielce i marzył o wielkiej karierze sportowej. Po latach rzeczywiście spełnił się w sporcie, ale trochę w innej roli. Już jako student fizyki w Wyższej Szkole Pedagogicznej w Kielcach myślał o założeniu wielkiej firmy. Nie wiedział jeszcze co prawda, w jakiej branży chce działać, ale już uczył się podstaw zarządzania, pracując w studenckich spółdzielniach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku otworzył własny biznes. Jak to w życiu bywa, przez przypadek. W Kielcach właśnie powstawał oddział Gazety Wyborczej, a kolega Klickiego dostał pracę jako specjalista do spraw kolportażu. Szybko zaczął narzekać na współpracę z Ruchem. Dla Klickiego to był sygnał. Udając dziennikarza Wyborczej, udało mu się spotkać z dyrektorem kieleckiego Społem. Skutecznie przekonał go, że sprzedawanie prasy w zwykłym sklepie to nic nadzwyczajnego, że to norma na zachodzie. drugiego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku dwudziestoośmioletni Krzysztof Klicki wsiadł do swojego Opla Kadeta i przywiózł Wyborczą do jedenastu sklepów Społem w Kielcach. Kierowniczki widziały same problemy. Jak to, panie, gazety razem z bułkami? Pytały. To był szok. Nie sposób opisać, jakimi sposobami je przekonywałem, wspomina po latach biznesmen. Początkowe problemy jednak go nie zraziły. Po pierwszym dniu miał aż sześćdziesiąt procent zwrotów, a pięć miesięcy później otworzył pierwszy oddział firmy w Katowicach. Jeszcze długo sam rozwoził gazety, tyle że już nie Oplem Kadetem, a ciężarówką. Z czasem firma przełamała monopol ruchu na rynku kolportażu prasy i stała się jednym z najpoważniejszych graczy. W dwa tysiące trzecim roku Klicki spełnił też częściowo swoje marzenia sportowe, przejmując trzecioligową drużynę piłkarską Korona Kielce. Ściągał coraz lepszych piłkarzy oraz znanego trenera Dariusza Wdowczyka. Klub piął się w górę i niemal dokładnie w piętnaście lat od dnia, gdy Klicki pierwszy raz wsiadł do Opla, by rozwozić gazety, kolporter Korona po raz pierwszy w historii awansował do piłkarskiej ekstraklasy. W Kielcach było to wielkie święto. Klicki stał się idolem mieszkańców, a prezydent miasta zarządził budowę nowego stadionu na piętnaście tysięcy widzów. Po dwóch latach, w dniu otwarcia, Arena Kielce była najnowocześniejszym tego typu obiektem w Polsce. Załamanie przyszło w dwa tysiące ósmym roku. Okazało się, że piłkarze i działacze klubu są zamieszani w słynną aferę korupcyjną. Klicki zdecydował się rozstać z drużyną i sprzedał ją miastu za symboliczną złotówkę. Dziś Korona jest drużyną ze środka tabeli piłkarskiej ekstraklasy. Sam biznesmen nie rozstaje się jednak z futbolem. Gra w różnego rodzaju amatorskich turniejach, a co roku w ośrodku piłkarskim biznesmena Antoniego Ptaka w Gutowie Małym pod Łodzią organizuje Puchar Kolportera, o który walczą drużyny lokalnych oddziałów firmy.
Prezes gra w zespole składającym się z członków zarządu. Obecnie Kolporter to największy w kraju prywatny dystrybutor prasy. Ma niemal dziewięćset saloników pod szyldami Top Press i Kolporter. Rocznie notuje trzy i pół miliarda złotych przychodów i kilkadziesiąt milionów złotych zysku. Od dwa tysiące dwunastego roku Klicki rozwija także sieć marketów spożywczych Dobry Wybór. Ma także kilka niezależnych spółek. To między innymi firma budowlana Condite, Centrum Targowo-Wystawiennicze Exposilesia i zajmująca się oprogramowaniem komputerowym firma Infover, która w dwa tysiące dziewiątym roku wprowadziła na rynek eclicto, pierwszy polski czytnik książek elektronicznych. Mimo wielkiego sukcesu Krzysztof Klicki nie opuścił Kielc. Wielokrotnie otwarcie mówi o miłości do swojego miasta. Do dziś mieszka w okazałej willi na jego przedmieściach. W dobie internetu z każdego miejsca na świecie można robić biznes, tłumaczy.